Siema, z tej strony Komunikacyjny Mix. Dzisiaj widzicie, że w trochę innej scenerii, bo dałem dwie płytki trzydzieści dwa na trzydzieści dwa zielone. No to dlatego, że dzisiaj sobie zbudujemy wagon na kombajn ze zestawu sześć zero dwa dwa trzy. Właśnie na ten. I potrzebne klocki do budowy tego to będą cztery takie klocki do kółek. W sumie tutaj jest osobne ośka i dwa koła. Jeden ten taki klocek. Znajdziecie większa ilość z Was, o ile macie jakiś zestaw z serii Trains, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Dwa magnesy do spinania kolejnych wagonów. Dwie takie żółte, nie wiem jak to nazwać, klapki. Mogę wam ewentualnie zrobić zbliżenie. Mogą być też czarne. Dwa elementy dwa na sześć. Obojętnie jakiego będziecie chcieli, bo to głównie będzie, żeby zrobić podwozie. Tak samo wygląda sytuacja z, z tymi brikami dwa na cztery, tak samo płaskie. Tylko fajnie by było, jakbyście mieli takie w tych samych kolorach, bo to wtedy lepiej wygląda. Dwa takie ciekawe klocki, nieczęsto spotykane, jak już to w zestawach z pociągami. Czasami tam w jakiejś policji czy czymś, ale rzadko kiedy. Dwa takie. Jeden gruby dwa na cztery i jeden gruby dwa na trzy. Dwa takie żółte elementy. Chyba je kojarzycie. Mogą być też białe. Jeden taki szary dwa na cztery, śliski albo gładki, jak zwał, tak zwał. Też taki, ale już ze studami. Dwa takie, nie wiem jak to nazwać, półłuki, gdzie w środku jest miejsce na tile dwa na jeden płaski, więc dwa takie elementy. Jeden element taki Dwa na dwa spadzisty, podobny do tych. Dwa takie elementy. Jeden taki. Jeden na dwa gruby. Jeden na dwa płaski. W sumie dwa. Trzy klocki mogą być w tych samych kolorach, mogą być w innych. Ja mam takie. Żółty akurat będzie do jednej części pasował. Dwa takie. Chyba wiecie, które. Takie. One miałem te chyba droidy ze Star Wars. Wiecie chyba, o które chodzi. Zrobię zbliżenie. O. Lepiej zbliżyć, bo... Lepiej zrobić zbliżenie, bo możecie nie wiedzieć. I główna część, którą będziecie potrzebować, to płytka sześć na trzydzieści cztery. Dlatego na sam koniec, bo ona jest największa. Jakoś się zmieściła w kadrze. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o elementy. <clears throat> Wszystko, co potrzebne. No i nasz kombajn. Dobrze, kombajn weźmiemy na bok. I teraz zaczniemy od wózków. Będziemy potrzebować koła, te elementy, magnesy, klapki i dwa te. Reszcie na razie podziękujemy. Dobra, będzie tak. Bierzemy dwa koła, szóstkę, magnes, czwórkę, jedną klapkę. I głównie po to, żeby tutaj to było, chyba że jak chcecie, żeby już było to tak super, ultra fajnie, to możecie dać czarne. No i to samo z drugim wózkiem. Co chwilę mi się te wózki przesuwają.
No i to jest rzecz jasna. Wkładamy do naszej płytki i mamy platformę. Teraz dajemy te dwa dziwne klocki. Dalej nie wiem, jak je nazwać. Tutaj na boki, rzecz jasna. I teraz tak. Tutaj dajemy ten dwa na cztery, dwa na trzy i dwa na jeden. Tutaj dajemy te żółte. Teraz tak, jak to było? Hmm, chyba tak. Tak. Tutaj dajemy te drugie. Tutaj dajemy ten element. Teraz bierzemy te elementy i łączymy je. I potrzebujemy teraz jeszcze te elementy. Te czarne. Teraz nie wiem, czy nie popełniłem błędu. Nie, nie popełniłem. To miało być tak. O, tak. I teraz bierzemy klocki, które nam pozostały. A nie, to jednak zrobiłem źle tutaj. I'm sorry. Bo to, ten miał być tu. I to miał być tu. O. Jeszcze raz przepraszam za pomyłkę, ale mi się to często myli. To zbierzemy to tak. Tak. I przykrywamy to tym. Dajmy to tu. No i to jest tyle, jeśli chodzi o ten wagon. Wszystkie klocki zostały wykorzystane. Teraz rzecz jasna, nasz kombajn wkracza do akcji. I teraz tak. Te elementy poboczne dajemy tutaj. Tutaj dajemy. Ten, gdzie są dwa takie te, dajemy tutaj. No i cały kombajn dajemy tutaj.
No i tak się prezentuje nasz wagon. Ewentualnie tak jeszcze to możemy, możemy to sobie tu regulować. No i wagon zrobiony. Coś sobie złożę poza nagraniem. Ale to jeszcze nie ten czas. No tak. Mikołaj. Papa. Dobrze. To chyba by było na tyle. No i co? I do następnego.